Portal Geostatystyczny umożliwia przygotowanie analiz i zestawień, które mogą być bardzo przydatne w naszej pracy. Załóżmy, że w związku z prowadzoną kampanią reklamową na temat szczepień przeciwko COVID dziewiętnaście moim zadaniem jest przygotowanie zestawienia, które dołączymy do komunikatów prasowych. Informacje, których potrzebuję, to zestawienie dotyczące szczepień uwzględniające odsetek zaszczepionych osób powyżej siedemdziesiątego roku życia. W tym celu skorzystam z kreatora budowy zapytań S Q L, wykorzystując dane z bazy G U S. Przechodzę do modułu Portal mapowy, dane własne, a następnie do menedżera zasobów. Dodaję nowy zasób, schemat, nowy schemat przekształcenia. W bibliotece danych są przedstawione dane G U S, dane użytkownika i słowniki. Będę wykorzystywać dwie tabele. Tabelę z liczbą osób zaszczepionych w podziale na powiaty oraz tabelę z liczbą mieszkańców w podziale na powiaty. W wyszukiwarce wpisuję hasło szczepienia i przeciągam wybraną tabelę do obszaru roboczego. Powtarzam ten krok dla tabeli z liczbą ludności w powiecie. Kolejny krok to zdefiniowanie warunków łączenia danych w kreatorze zapytań S Q L. Przechodzę do biblioteki kreatorów i umieszczam zapytanie w polu obszaru roboczego. Łączę tabelki z zapytaniem S Q L. Trzeba to zrobić w takiej kolejności, w jakiej zostały umieszczone w obszarze roboczym. Kolejnym krokiem jest połączenie tabel po kodzie teryt. Klikam ikonkę trybika przy zapytaniu S Q L i wybieram Otwórz kreator. Otwiera się okno do konfiguracji parametrów kreatora. W zakładce Informacje podstawowe nazywam dane wynikowe, na przykład szczepienia COVID. Nazwa nie może zawierać polskich znaków. System poinformuje nas wtedy o błędzie czerwonym podkreśleniem pod nazwą. Pozostałe pola można zostawić tak, jak zostały zdefiniowane. Istotne jest, żeby zaznaczyć Zachowaj w zasobach i oznacz dane jako wynikowe, aby dane zostały zapisane w menedżerze zasobów. Następnie przechodzę do zakładki Wybierz dane wejściowe i określam kolumny tabeli wynikowej, wybierając je spośród dostępnych w podłączonych tabelach wejściowych. Wybieram Definiuj warunki, Łączenie i Dodaj łączenie. Po lewej stronie muszę wybrać tabelę, którą jako pierwszą umieściłam w obszarze roboczym, czyli tabelę ze szczepieniami, a po prawej wybieram tabelę z liczbą ludności. Jako typ łączenia wybieram obustronne. Tabele zostaną połączone po kodzie teryt powiatu jeden do jednego. Dlatego z obu tabel wybieram kolumny teryt powiat i jako operator matematyczny wybieram znak równości. Następnie wybieram zapisz i zamknij. Kolejne kroki to zapisz, zapisz, dodaj nazwę nowego schematu procesu, zapisz. W ten sposób zapisujemy schemat o zapytanie S Q L, a system potwierdza jego poprawność. Klikamy przycisk Uruchom. Teraz mogę obejrzeć zbiór danych wynikowych, klikając na trybik nad zbiorem.
Kolejnym krokiem jest zawężenie poszukiwań. Chcę poznać odsetek zaszczepionych w wieku powyżej siedemdziesięciu lat. Wracam do kreatora zapytań S Q L, klikam w ikonkę trybika i otwórz kreator. Ponownie wybieram dane wejściowe, klikam kolumny wyliczane, a następnie nowa kolumna. Nową kolumnę nazwę odsetek siedemdziesiąt plus. Skorzystam z operatorów matematycznych. Liczbę zaszczepionych w wieku powyżej siedemdziesięciu lat należy podzielić przez liczbę ludności ogółem i pomnożyć przez sto. Wybieram x dzielone przez y i upuszczam w polu roboczym. Następnie wybieram x razy y i również upuszczam w polu roboczym na końcu wiersza. Przechodzę do zakładki Wartości. Z tabeli szczepienia mieszkańców wybieram pole Zaszczepieni w wieku siedemdziesiąt plus i przenoszę do pola roboczego. Powtarzam tę czynność dla liczby ludności, a w ostatnim oknie wpisuję sto. Zapisuję dane, nowy schemat procesu i uruchamiam. W tabeli wynikowej mogę obejrzeć dane dla wyliczonej nowej zmiennej, czyli odsetka zaszczepionych w wieku powyżej siedemdziesięciu lat. Na koniec mogę oczywiście pobrać dane i zapisać na dysku mojego komputera. W ten sposób w kilku krokach udało mi się na podstawie rzetelnych danych na temat osób zaszczepionych przeciwko COVID dziewiętnaście otrzymać zestawienie na temat odsetka osób zaszczepionych w grupie osób powyżej siedemdziesiątego roku życia. Proste, prawda?